Rwanda. Początek 1980 roku to smutny czas. W całym kraju miały miejsce akty wandalizmu. Kradzione i niszczone były figury Matki Bożej. Mało kto odmawiał różaniec. Nawet sami duchowni rzadko kiedy przypominali o tej modlitwie, ulegając wpływowi fałszywych teologów, twierdzących, że to nabożeństwo straciło sens. Niewiele później, w momencie powszechnej apatii i zniechęcenia, w tym kraju objawiła się ta, o której niemal zapomniano, Matka Najświętsza. Wizjonerki, którym ukazała się Maryja, uczęszczały do szkoły prowadzonej przez siostry zakonne. Większość spośród 120 uczniów stanowili katolicy. Jednak młodzież pod względem moralnym pozostawiała wiele do życzenia. Jako pierwsza widzenie miała 16-letnia, bardzo pobożna dziewczyna Alphonsine Mumureke. Objawienie miało miejsce w sobotę, 28 listopada 1981 roku o godzinie 12:35. Alphonsine wspomniała: Byłam w jadalni i rozdawałam posiłki. Nagle usłyszałam głos. Maryja mówiła: Moja córko, oto jestem. Dziewczyna wyznała, że wyszła na korytarz i zobaczyła bardzo piękną kobietę. Uklękła, uczyniła znak krzyża, a następnie zapytała: Kim jesteś? Maryja odpowiedziała: Jestem Matką Słowa. Co w religii jest najbliższe Twemu sercu? Dziewczyna powiedziała: Kocham Boga i Jego Matkę, która dała nam swojego Syna, który nas zbawił. Maryja rzekła: To prawda, przybyłam, aby Cię o tym zapewnić. Wysłuchałam waszych modlitw. Chciałabym, aby twoje koleżanki miały więcej wiary, ponieważ niektóre z nich nie wierzą wystarczająco. Od samego początku nikt nie wierzył w to, co mówiła Alphonsine. Tymczasem dziewica ukazywała się jej ponownie 29 listopada i w prawie każdą niedzielę grudnia. Z powodu tych nadzwyczajnych odwiedzin dziewczyna wiele wycierpiała przez szyderstwa i kpiny swoich rówieśników. 8 maja 1982 roku Alphonsine poskarżyła się Matce Bożej. Ludzie mówią, że jestem szalona. W tym dniu uczniowie i nauczyciele ze szkoły byli świadkami wielu znaków na niebie. Obserwowali oni taniec słońca od lewej do prawej strony, w górę i w dół, zniknięcie słońca i pojawienie się zielonego księżyca, taniec gwiazd, świetliste krzyże.
Alphonsine podała Matce Bożej różaniec do poświęcenia. Jeden z nich stał się niezwykle ciężki. Trudno go było unieść. Należał do uczennicy, która najzajadlej krytykowała objawienia. Matka Słowa poleciła Alphonsine przekazywać osobiste orędzia skierowane do konkretnych osób i wskazówki dla zgromadzeń zakonnych, a także treści dotyczące przyszłości Rwandy. W swoich rozmowach z Maryją wizjonerka zachowywała zawsze wielką prostotę. Zwracała się do niej mamusiu. Podczas objawienia 25 czerwca 1982 roku Alphonsine zapytała Maryję, czy brakiem szacunku będzie nazywać ją kochanie. Maryja odpowiedziała jej: kiedy dziecko jest bez zarzutu wobec swojej matki, mówi jej wszystko, co nosi w sercu. Zresztą, ja nie postępuję tak jak ludzie. Mimo że jestem matką Boga, potrafię być naturalna i pokorna. Zniżyć się do waszego poziomu o wiele lepiej niż wy potraficie to czynić między sobą. Dlatego lubię, kiedy dziecko bawi się ze mną, gdyż dla mnie jest to najpiękniejszym znakiem jego zaufania i miłości. Wszyscy, którym się to nie podoba, nie rozumieją tajemnic Bożych. Bądźcie wobec mnie jak małe dzieci. Czy gdybym była na was zagniewana, mielibyście odwagę tak do mnie się zwracać? Każda matka woli raczej pieścić swoje dziecko, aby umiało mówić jej o wszystkim, co chce. Nie należy bać się własnej matki. Alphonsine wielokrotnie podkreślała, że Maryja przybyła do Kibeho, aby przygotować świat na przyjście swojego Syna. Matka Słowa miała wielokrotnie mówić o cierpieniu. Powtarzała, że nie ma innej drogi do nieba jak przez cierpienie. Alphonsine często powtarza i śpiewa, że dziecko Maryi nie rozstaje się ze swoim krzyżem. Dziewczyna niekiedy przez 14 dni z rzędu pościła i umartwiała się. Modliła się i śpiewała. Prosiła o łaskę dla tych, którzy grzeszą wskutek nienawiści. W swoich modlitwach Alphonsine nigdy nie zapominała o duchownych i młodzieży. Modliła się o pokój za biskupów Rwandy, władze państw i cały świat. Podczas ostatniego objawienia, 28 listopada 1989 roku, Matka Boża skierowała swe przesłanie do polityków rządzących światem. Mówię do was, którzy posiadacie władzę, a którzy reprezentujecie naród. Ratujcie ludzi, a nie bądźcie ich oprawcami.
Nie okradajcie ich, dzielcie się z innymi. Uważajcie, aby nie tyranizować tych, którzy chcą wytknąć wam błędy. Mówię to do was, powtarzam wam. Nie wolno nic złego czynić tym, którzy kochają bliźnich, stają w ich obronie, walczą o poszanowanie dla życia i dla prawdy. Są dobrzy i walczą o to, aby Bóg był kochany i czczony. Wieczorem 12 stycznia 1982 roku Matka Boża ukazała się po raz pierwszy 17-letniej Natalii. Była ona skromna i pobożna. Natalie mówiła przede wszystkim o chrześcijańskim sensie cierpienia i dała tego przykład swoim życiem. 5 sierpnia 1982 roku Maryja skarżyła się. Mówię do was, ale nie słuchacie. Chcę was podźwignąć, a wciąż nie chcecie wstać. Wołam was, a udajecie głuchych. Kiedy zaczniecie czynić to, o co was proszę? Jesteście obojętni na wszystkie moje wezwania. Kiedy zaczniecie interesować się tym, co pragnę wam powiedzieć? Daję wam wiele znaków, a ciągle nie wierzycie. Jak długo jeszcze będziecie głusi na moje wezwania? Madonna w rozmowie z Natalie mówiła także: Świat podąża bardzo złą drogą. Popełnia się wiele grzechów. Króluje perfidia i rywalizacja. Nie ma zgody. Świat zmierza do tego, by zapaść się w otchłań. Zlewa się w jedno obrzydliwe państwo. I jeśli nie będziecie żałować i nie przemienicie waszych serc, wszyscy zapadniecie się w otchłań. Na świecie króluje egoizm, nienawiść, nieczystość i bezbożność. Z tego powodu należy niezwłocznie żałować, nie zatwardzać serca, wyrzec się grzechu i praktykować Boże przykazania. Maryja powiedziała też Natalii, że przez większość swego życia będzie cierpieć. 3 września 1983 roku dziewczyna odpowiedziała: Przyjmuję drogę, którą chcesz mnie prowadzić, bez względu na to, czy będzie to droga cierpienia, czy droga radości. Maryja wyjaśniła, że poprzez cierpienie ratuje siebie i bliźnich, ponieważ w cierpieniu daje się dowód prawdziwej miłości. Spośród tych wydarzeń najbardziej wszystkich zdumiewał fakt objawienia się Matki Słowa, Marii Claire, która nie wierzyła w to, co mówiła Alphonsine i najzajadlej ją atakowała.
Same życie duchowe Marie Claire pozostawiało wiele do życzenia. Ceniona przez koleżanki, mająca na nie ogromny wpływ, zginie później wraz z mężem w wojnie, którą dokładnie przepowiedziała Matka Boża. Mimo wielu wad, jakie miała Marie Claire, Matka Słowa właśnie jej powierzyła ważne zadanie – krzewienie nabożeństwa do siedmiu boleści Najświętszej Maryi Panny. Matka Boża ukazywała się dziewczynie od 2 marca 1982 do 15 września 1982 roku. Od tamtej pory Marie powtarzała, że trzeba rozważać mękę Jezusa i głęboką boleść Jego matki. Trzeba odmawiać różaniec i koronkę do siedmiu boleści Najświętszej Maryi Panny, żeby otrzymać łaskę żalu za grzechy. Podczas pierwszego objawienia Maryja powiedziała: Kiedy pokazuję się komuś i rozmawiam z nim, chcę zwracać się do całego świata. Jeśli zwracam się do parafii w Kibeho, to nie znaczy, że chodzi mi tylko o Kibeho, czy o diecezję Butare, czy o Rwandę, czy o całą Afrykę. Troszczę się i zwracam się do całego świata. Świat jest zły i pędzi ku swojej ruinie. Zbliża się do upadku w swojej otchłani. Świat buntuje się przeciwko Bogu. Popełnia się wiele grzechów. Nie ma miłości i nie ma pokoju. Jeśli nie będziecie pokutować i nie nawrócicie swoich serc, wszyscy wpadniecie w otchłań. Żałuj za grzechy, żałuj za grzechy, żałuj za grzechy. Nie zwracam się tylko do ciebie, lecz do wszystkich. Ludzie współcześni nie czują już tego zła, które czynią. Kiedy ktoś popełni grzech, nie przyznaje się, że źle postąpił. Proszę was, żałujcie za grzechy. Jeśli będziecie odmawiać tę koronkę, rozważając ją, będziecie mieli siłę do wzbudzenia w sobie skruchy. Dzisiaj wielu ludzi nie potrafi już prosić o przebaczenie. Ci ludzie znów krzyżują Syna Bożego. Przyszłam wam o tym przypomnieć, szczególnie tu, w Rwandzie, gdyż znajduję tu jeszcze ludzi pokornych, którzy nie są przywiązani do bogactw ani do pieniędzy. 15 sierpnia 1982 roku dziewczyna ujrzała siebie stojącą pośrodku dużego ciernistego krzewu. 7 razy upadła w cierniste krzaki, a Maryja powiedziała: Upadłaś 7 razy w ciernie, abym mogła poruszyć zatwardziałe serce ludzi. Świat jest chory. Moje dzieci, musicie się umartwiać, żeby pomóc Jezusowi w zbawieniu świata. Matka Boża objawiła się również 19-letniej Agnes. W przesłaniu do niej powiedziała: Młode dziewczyny nie powinny używać swoich ciał jako narzędzia przyjemności. Używają wszelkich środków, by kochać i być kochanymi, a zapominają, że prawdziwa miłość pochodzi od Boga. Zamiast służyć Bogu, służą pieniądzom. Muszą uczynić ze swojego ciała instrument przeznaczony do chwały Bożej, a nie obiekt przyjemności w służbie ludzi. Niech zwrócą się do mnie, a ja wskażę im drogę do Boga. Przyszłam przygotować drogę dla mojego Syna, dla waszego dobra, a wy nie chcecie tego zrozumieć. Czas, który pozostał, jest krótki, a wy jesteście roztargnieni. Rozpraszają was dobra tego świata, które są przemijające. Nie zapominajcie, że Bóg jest potężniejszy od wszelkiego zła na świecie. Powiedz młodzieży, aby nie psuła sobie przyszłości przez niewłaściwy sposób życia, który może zaważyć na ich przyszłości. Nie traćcie nieba dla świata. Intelektualiści otrzymali naukę, aby pomóc innym dojść do prawdy, którą jest Bóg. Wyznawać ateizm to obrażać i szydzić z Boga. Szukajcie oderwania od tego świata i szukajcie dobra przygotowanego przez Boga. Droga do nieba wiedzie przez wąską drogę. Nie jest łatwo się przez nią przedostać. Droga do szatana jest szeroka. Będziesz szedł szybko, będziesz biegł, bo nie ma przeszkód. Nie zostało wiele czasu na przygotowanie się do sądu ostatecznego. Musicie zmienić wasze życie, wyrzec się grzechu, modlić się i przygotować na waszą śmierć i na koniec świata. Musicie się przygotować, póki jest jeszcze czas. Ci, którzy robią dobrze, pójdą do nieba. Jeśli robią źle, potępią się. Nie traćcie czasu, czyńcie dobro i modlitwę. Czasu jest niewiele, a Jezus przyjdzie. W Kibeho Matka Boża zapowiedziała, że w Rwandzie będą się działy straszne rzeczy. Maryja mówiła, że jeśli ludzie się nie nawrócą, to przez 3 dni i 3 noce będą panowały ciemności i że ocaleją ci, którzy będą wtedy mieć w swoich domach zapalone świece rwandyjskie, własnoręcznie zrobione.
W 1983 roku Matka Słowa ukazała uczennicom rzeki pełne krwi mordujących się ludzi. Ta straszna przepowiednia sprawdziła się w 1994 roku. Podczas bratobójczych walk między plemionami Hutu i Tutsi zginęło ponad milion osób. Ludzie ginęli z rąk swoich sąsiadów. Okaleczano, dokonywano masakr w kościołach i szpitalach. Księża, gdy dziewczęta przekazywały słowa Matki Bożej o straszliwym ludobójstwie, które miało się wydarzyć, nie dowierzali. Tymczasem zapowiedziane ciemności strasznego terroru wojennego trwały dokładnie 3 miesiące. Od kwietnia do lipca 1994 roku. Misjonarze opowiadali, że rodziny, u których podczas straszliwych masakr paliły się poświęcone świece, ocalały. Zapowiedź strasznych wydarzeń w Rwandzie stał się jednym z głównych powodów, które doprowadziły władze kościelne do uznania objawień w Kibeho. Najświętsza Maryja Panna ostrzegała także, że swoboda seksualna może doprowadzić do katastrofy. Matka Słowa wzywała cały świat, tak jak w Fatimie, do modlitwy, postu i pokuty dla uniknięcia wojny i kary. 29 czerwca 2001 roku objawienia Matki Bożej Bolesnej w Kibeho zostały uznane za autentyczne. Od czasu objawień miały miejsce spektakularne fale nawróceń, ale też straszliwe zbrodnie. Jeszcze w 1995 roku wojska Tutsi zamordowały w świątyni w Kibeho około 3000 ludzi z plemienia Hutu. Była to zemsta za zbrodnie popełnione przez Hutu podczas masakry dokonanej rok wcześniej. Jak wspomina jeden z miejscowych misjonarzy, przed wojną do Kibeho przybywało 10 razy więcej pielgrzymów niż obecnie. Była radość i skupienie. Ale pomimo początkowej fali nawróceń, ludzie znowu zapomnieli o błagalnym wołaniu Matki Słowa, wzywającej do pokuty i modlitwy.